Panie Marszałku, Pani Minister! Dotychczasowe przepisy określają szczegółowo zadania i kompetencje nauczycieli, natomiast nie określają, co w przypadku, jeżeli z tych obowiązków się nie będą wywiązywać. Właśnie ten projekt ustawy te zapisy w jednoznaczny sposób to regulują. Prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego w swojej wypowiedzi i apelach takich jak „nauczyciele mają w ręku potężny oręż, jakim jest promocja uczniów”, poszedł o jeden most za daleko. Uczeń stał się zakładnikiem, do tego doprowadziły działania i nawoływania związków, a nauczyciele, w co wierzę, bo przez wiele lat byłam, mają wrażliwość ludzką, to znaczy reagują na krzywdę drugiego człowieka, w tym przypadku na ucznia. Tak tegoroczni maturzyści przez strajk są skrzywdzeni, a przecież wśród wielu obowiązków moich koleżanek i kolegów jest wspieranie każdego ucznia w jego rozwoju. Rząd dbający o wszystkich obywateli, w tym przypadku o maturzystach, musi zagwarantować, aby w każdej jednej szkole średniej maturzysta miał szansę odbycia matury.
Pani poseł.